Hej, co dzisiaj? Konserwa firmy Marlej. Szynka z kurczaka, trzysta gramów. Yy, na pewno każdy dobrze zna firmę Marlej. Jeden mniej, yy, drugi więcej. Jedni w ogóle nawet nie słyszeli o, o takiej firmie. Dzisiaj przetestujemy sobie, tak jak mówiłem, szynka z kurczaka. Yy, znane konserwy pod tym względem, że yy, z konserwantów to znajdziemy w niej tylko i wyłącznie sól, ewentualnie jałowiec. Mm. Przyprawy, yy, przyprawy naturalne, yy, skład to mięso z uda kurczaka, woda, mąka. Mąka, ale w drobnej ilości. Nie rozwodzimy się nad tym. Puszka, jak widać, nie ma żadnych y, oznakowań. Po prostu to jest taka zwykła puszka. Dla mnie spoko. Krótki opis. Więc co? Spróbujmy, jak to smakuje. No i mamy. Otwieramy szyneczkę z kurczaka. Jest wyjęta z lodówki. No i wygląda pięknie. Bardzo dużo galaretki na pierwszy rzut oka. Oczywiście duże kawałki mięsa już widać, że tu są. To nie będzie mielonka. No pięknie to wygląda, słuchajcie. Jak ktoś lubi konserwy, to, to wie, co to za widok. Mm, widać kawałki mięsa. Galaretka jest. Mm, słuchajcie, ojej. To jest po prostu niebo w głębie. To, to nie są naprawdę zwykłe. Jest trochę też smalczyku, jak widać. To nie są zwykłe konserwy, naprawdę. To jest po prostu dobroć. I jak ktoś mi mówi, że Że to jest za dużo, bo, bo tyle kosztują te konserwy. No to ja się z tym nie zgadzam, bo, bo płacimy tutaj naprawdę za jakość. Jeżeli ktoś chce, no to sobie kupuje. Jeżeli ktoś nie chce, no woli kupić konserwę za sześć złotych, no to kupuje za sześć złotych, tak? Proste. Z kurczaka. No tak jak mówiłem, ładnie to wygląda. Przekroimy sobie. Jest dużo galaretki, dużo jest e, też e, tłuszczyku tutaj. Są duże kawałki. No, firma Marlej pod tym względem no to już doszła do perfekcji. Moim zdaniem, e, tak jak już mówiłem, szesnaście złotych e, to nie jest duża kwota. Nie jest duża kwota za taką dobrą puszkę mięsa. Oczywiście jak ktoś chce, to kupuje, jak ktoś nie chce, to nie kupuje. Kamerzysta chce spróbować?
Mhm.
Dałabyś szesnaście złotych za to?
Mm. Mm, no, za Marleya to zawsze. Super mają produkty.
Ale co smakuje ci?
Bardzo.
Ona jest chyba jeszcze lepsza od Weku Preppersa, nie?
Mhm. Mm. Coś jeszcze?
Pamiętasz?
Czy mogę całe?
Nie, no możesz zjeść, no zaraz dokończymy. Dobra, to my się zajadamy puchą, a was zapraszamy na kolejne filmy.
Mm.
Jak macie chęć, to napiszcie komentarz, będzie mi miło, na pewno mnie to zmotywuje, żeby nakręcić filmów więcej. No i zostawcie łapkę w górę, jak chcecie. No i do zobaczenia w następnym filmie.
I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.